Dzień próby, każdy dzień to dzień próby. Może ten dzień to ten, który zmieni życie co po niektórym. W sumie nie wiem, ale zdarzało się nieraz tak. Nieraz towarzyszy pech mi, a nieraz fart. Nieraz nie czuję tu chęci, a nieraz mam tyle jej, że mógłbym obdarować nią cały świat. Cały czas lecę dla siebie, nie dla poklasku. Zmienia się tylko pogoda i mój nastrój. Cały czas lecę dla niej i paru nastu, co było przy mnie bez względu na ilość hajsu. Na co dzień na głowie mam parę spraw. Na głodzie jestem już od paru lat. Tak tworzę, tak właśnie tu robię rap. Próbuję otworzyć i dać wam to, co w głowie mam sam. Ciągle próbują osiągnąć cel, jakby to ująć, właśnie po to tu jestem. Zdeterminowany, wiem czego chcę, WYRZUCAM obawy, WYRZUCAM je. Ciągle próbują osiągnąć cel, jakby to ująć, właśnie po to tu jestem. Zdeterminowany, wiem czego chcę, WYRZUCAM obawy, WYRZUCAM je. Co dzień kolejny wyznaczam cel i może przez to się gubię, przekmin, dobieram następne, choć dobrze wiem, że nie spełniłem wszystkich poprzednich. To chyba we krwi mam. Taki już jestem i tego nie zmienisz i ziomek, uwierz mi sam. Chciałem to podnieść, a ciągle tu leży na ziemi. Jeśli trening mistrzem czyni, to to co robimy tutaj jest coś warte. I chcę widzieć te ich miny, gdy zwycięski pas uniosę w górę, gdy wygram walkę tą. Nie boję się wyzwań, codziennie stawiam im czoła i czuję się lepiej, gdy piszę te słowa. Wszelkim zadaniom podołam. Ciągle próbują osiągnąć cel, jakby to ująć, właśnie po to tu jestem. Zdeterminowany, wiem czego chcę, WYRZUCAM obawy, WYRZUCAM je. Ciągle próbują osiągnąć cel, jakby to ująć, właśnie po to tu jestem. Zdeterminowany, wiem czego chcę, WYRZUCAM obawy, WYRZUCAM je.